A zatem DJ, puszczaj beat. Zaczyna Black Tupac.
No to może zacznę pierwszy pewnie, wygram już po tym, powinieneś być świadomy, że właśnie wpadłeś w kłopoty. Nawijam tu do cioty, która gadać nie może, jednym wersem cię jadę, wgniatam cię w podłoże rymy. Ostre jak noże, ja zawiążę cię w worze, potem walnę o ścianę i zostawię na dworze. Potem urządzę pogrzeb, zasypując cię łajnem, czekam na twą odpowiedź, klaunie z downem.
Widać to chyba, że na bicie pływam jak ryba w wodzie. Ty się na nim ślizgasz i wywracasz jak gwiazdy na lodzie. Spływaj stąd, smrodzie, bo zasmrodzisz nam scenę. Jak patrzę na twoje kalectwo, to zyskuję wenę. Mam pragnienie, by cię zjechać oraz na to, by cię zabić. Jesteś głupi jak zwierzaczek, w pułapkę dałeś się zwabić. Nie dajesz sobie rady, w tobie są same wady. Ponoć jesteś czarnuchem, a zrobiłeś się blady.
Znowu beat się włącza, ja palę tu majki, robię hardkorowy rap, ty opowiadasz bajki, zakładam dres Nike i wychodzę na miasto tylko po to, żeby ręką w ryj ci chlasnąć, żeby kopa ci strzelić, żeby sztukę ci sprzedać, potem będziesz wyglądał jak ten typ z mięsnego jeża, nie drażnij zwierza, nie drażnij lwa, masz brudną mordę, bo lew ci tam srał.
Może zacznę od tego, jak dupne jest twoje pseudo Black Tupac to dupa oraz obesrane czarne ścierwo. Ostraszasz ludzi gębą i nie tylko ten papało, a tak między nami ponoć w majtkach masz mało. Podobasz się pedałom, podobasz się zwierzynie, gadałeś coś o lwie, to o twojej dziewczynie? Pewnie znowu mam rację, więc dostanę owację i powinieneś stąd uciekać, niedaleko masz stację.